Dobry wieczór, witamy bardzo serdecznie na konferencji po meczu piątej kolejki czwartej Ligi Podlaskiej, Tur Bielsk Podlaski, Promień Mońki. Promień wygrał dwa do zera i o komentarz poproszę trenera gości pana Leszka Zawadzkiego.
Witam serdecznie. No cóż, my przyjechaliśmy do Bielska po trzy punkty, bo tych punktów mieliśmy do tego meczu cztery. Widać, że drużynie bardzo zależało na zwycięstwie tutaj. Cieszę się bardzo z jakości gry, jeżeli chodzi o pierwsze pół godziny pierwszej połowy. Potem ta jakość spadła, Tur nas troszeczkę też przycisnął, ale summa summarum wygraliśmy z tych trzech punktów. Jestem bardzo zadowolony, gratuluję drużynie.
I o komentarz poproszę pana Dariusza Szklarzewskiego, trenera Tura.
Gratuluję Leszkowi zwycięstwa. No niestety znowu zagraliśmy z Promieniem bardzo słaby mecz, byliśmy spóźnieni, można powiedzieć, w każdej fazie gry nam ta gra się nie kleiła. W drugiej połowie próbowaliśmy wrócić, mówiąc kolokwialnie, do meczu. No niestety gdzieś tam jeszcze w końcówce nadzialiśmy się na kontrę i myślę, że Mońki zasłużenie zwyciężyły w dzisiejszym meczu.